Cześć kochani, z tej strony Fistakowa i witam Was w kolejnym odcinku z Simsów. Eee, więc tak, Zetka Ksińska sobie tutaj ćwiczy. Mm. Kiedy my idziemy do pracy, moja droga? Za dwadzieścia godzin. Jeszcze musisz poprawić sport, nastrój. Czym poprawić ci nastrój? Ok, zajmiemy się może prezentami. Zobaczymy, co tu na nas czeka. Mamy jeden prezent od Misiaczkowa. Pozdrawiamy. Oczywiście wyślemy do tej osoby. O! Śpiący gnom harapacz. Tak. Odwdzięczymy się. Eee, to nie, bo to dostaliśmy. A, wyślemy też prezent niespodziankę. Wyślij. Tak. Okej. Może jeszcze do kogoś. Wyślemy do Ani prezent. Nadnaturalny. Wyślemy do Ani. Możecie Anię zaprosić też na SimPage'u. Yy, to jest ta Ania, która udostępniła mi swoje konto z dodatkami. I, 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 i szukam jeszcze Kingi. <laughs> Kinga wie, dlaczego jej, jej wysyłam prezent. Też Ci dziękuję, Kiniu. Eee, Okej. Dobra, nie wiem. E, losowej osobie. Może tu. Nadnaturalne. Okej. Wysłaliśmy prezenty. Co my tu mamy? E, aha, to są punkty za prezenciki. Aha, sąsiedzi?
Leap door.
Aha, dobra, kamień pogrzebowy to od czterech pór roku. A kto to jest? Co? Przyjazne powitanie. Kto to jest? Mhm.
Oh, Bimini Za. Please. Ah, Zuba.
Nie znam tych osób.
So many za.
Ale dobrze. A gdzie my mamy tego gnoma? Dyplom szkoły średniej. Mm. To sobie tu powiesimy.
Oh, Kabazi.
No, na środeczku.
Za.
Pięknie. A to sobie tu postawimy. Lubię stawiać te eliksiry, wiecie co? One tak ślicznie wyglądają.
Kazambo.
Ah, Chulap.
Nasi sąsiedzi. Eee, wypluć, wypić więcej przy... Wredne, zabawne. Mm, nie wiem, przyjazne.
Ah, Kunadata.
Co jest?
Wib, Nabi Chogo.
Myszka mi ucieka, wiecie co? Przepraszam was, ale coś jest z nią nie tak.
Mm-hmm.
Oh.
Clark, Gazambuba.
Dzisiaj koty nie powinny nam przeszkadzać.
Joble Diddle.
Wczoraj jak oglądałam potem nagranie, to słyszałam, że
Hello,
Nahiza
było je tam troszkę słychać, te moje kociaki.
Hey.
Some
Przepraszam was, no ale
Segnabi Chogo.
nie da się ich upilnować.
Bernie, Jizza.
Dirk Yiba.
Grimzip.
A, dobra, to tam powybawiać sobie.
Life Pafola. Elzenda Luchibana.
Sport, poziom drugi.
Kuzubi-doo.
Higiena. Mm, śmierdzimy.
Yibobina Ripsnu. Shashubi. Nadu. Dop Dern.
Dobra, wiecie co?
Mm-hmm.
Żebyście tu tak wszyscy nie stali jakoś tak dziwnie. O, sobie pójdziemy prysznic wziąć. Tutaj jest nasz ten. Aha, w sumie to, to ja tutaj to postawiłam, a... Hmm, a przecież nie możemy tego użyć, bo nie mamy wanny. Więc co będziemy robić? Aurą ukojenia chcesz emanować, tak? Galeria sztuki to nie. Kupić obiekt o nazwie suszarka. Nauczyć się umiejętności pisania. Dobra. Yy, pisanie. Yy, ćwicz pisanie. Zobaczymy, jak ci to pójdzie. Za chwilę będziesz musiała sobie coś zjeść. Aha, bo to jest ten... Ja myślałam, że to jakbyśmy się na przykład, nie wiem, jakbyśmy mieli tutaj te wskaźniki na bardzo niskim poziomie, to wtedy możemy tego użyć, nie?
A to jest, e, jakbym chciała się uzdrowić z wróżkowej klątwy? Z wróżkowej klątwy. Nie no, żartuję. O, mamy dziewiętnaście stopni. Za tydzień będzie jesień. Zetka, zetka, zetka. Jak zarobimy trochę pieniążków, to chciałabym jej kupić tapcasta. E, Boże, tapcasta. E, tapcasta to ona będzie słuchać, jak sobie kupi tablet. Nic tu nie mamy, no to się schowaj. Ćwicz to pisanie szybciej, kobieto. Dobra, będziemy przewijać, bo to nie ma sensu. Jak się już nauczysz, to sobie użyj i... Ee, zjedz mózg. Zjedz mózg. Aha, jeszcze muszę ten domek wróżek kupić, tak? Wiecie co? Zrobimy sobie ten test. Dobra, ruszamy, ruszamy Zetka, szybko. Szybko, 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 szybko. Mm. To nic ciekawego. A, a, okej. Jedz teraz. Zobaczymy, gdzie będzie jeść. Raz mi się tak zdarzyło, jak miałam taką biedę kompletną. Ty jesz tu? Hm. Jak miałam taką kompletną biedę, że naprawdę nie miałam <laughs> za co kupić nawet stołu i stołka i jeszcze dodatkowo była tylko kanapa i jeszcze dodatkowo przyszli goście i goście siedzieli na tej kanapie i właśnie Simka nie mogła, yy, nie mogła sobie usiąść, yy, to poszła na, na kibelek jeść. Może tutaj takie dziwne połączenie, nie wiem, czy to tak, czy to jest dlatego, że tu jest inny odcień podłogi, czy jak?
Ooh, oh, Guasmu.
Co ty tam masz? Jeszcze nic nie podniosłaś?
Blaro, blaro.
A, koszulkę i chorągiewkę. No dobra, bez sensu trochę. Czemu się przebrałaś?
Mm. Uh.
Zmień strój na, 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 na. Musimy sobie tu wybrać.
Ciekawe, ile dostanie z tego, tego, przecież ona nie ma żadnych umiejętności. Eee, ma sport i pisanie. Musi się nauczyć gotować. Kupić obiekt w nazwie suszarka. Nie. Uuu. Nie przyznano stypendium. Okej. Zapisz się na studia. Nie. Na razie nie. Na razie nie. Jak, yy, tak gdzieś mniej więcej, znaczy zależy, co zadecydujecie, bo yy, wiecie, chciałabym, żebyście mi powiedzieli, czy Zetka ma się zapisać na studia, czy też nie i jaki wybrać kierunek, żeby, może poznamy tam kogoś ciekawego, żeby wam po prostu się przyjemnie oglądało.
Hmm.
No ruszaj, ruszaj, ruszaj z tym ćwiczeniem. Za chwilkę pójdziemy spać i jutro pójdziemy pierwszy raz do pracy.
Uh, oh.
Aha, Jezus, bo tu jest ten, mm, ten dzień wypoczynku dzięki czterem porom roku.
Hmm.
A tu jest zaznaczone, jaki mamy dzień.
Oh.
Okej. Nastrój, sport, zabawa nam spadł. Teraz nam rośnie. O, włączymy muzykę. Jaką ty masz ulubioną? Jakiś geek rock. Eee, przełącz na... Okej, twoja ulubiona muzyka. Spełnienie. Jesteś zmęczona po tych, tych, po tych wysiłkach, których dokonałaś na swojej maszynie do ćwiczeń.
Uh, huh.
Ja sobie tutaj jeszcze, wiecie co, e, między nagraniami e, przemaluję trochę te pokoje, bo widzicie, tu lampa nie pasuje, ściany i tak dalej. E, I ogólnie to e, chciałabym, żeby, żeby cały dom był utrzymany w takim fajnym, nowoczesnym stylu, ale mm, z drugiej strony na razie będziemy po prostu żyć tak, jak żyjemy, czyli trochę biednie. I będziemy sobie pomalutku tutaj ciułać pieniążki i dopiero jak będziemy mieć taką naprawdę fajną sumkę, to zacznę tutaj coś y, lepiej meblować. Może, no jak już, wiecie, jak już uzbieramy dużo pieniędzy, to się przeprowadzimy i chciałabym się przeprowadzić. <laughs> Znaczy chciałabym, a chcieć a móc to są dwie różne sprawy, ale ten domek jest fajny. Taki duży, chociaż w sumie no, nie lubię dużych domów, bo ciężko się w nich poruszać. Tutaj jest też taka e, dzielnica. W sumie to dzielnica takich ładnych domków. Tutaj chyba jest stajnia nawet dla konia. No, ładne. Ładne domki tu są. No, to mi się akurat nie podoba za bardzo. W każdym razie, no wiecie, na pewno, na pewno jakiś taki ładny domeczek. Na początku naszym celem podejrzewam, że będą, że będą tutaj jakieś takie troszkę większe domki, ale znowu nie takie bogate. Bo ten zamek to... A zresztą jest zajęty. Ale to można ich wyprowadzić zawsze. Już będziesz sprzątać? dwudziesta pierwsza. Za ile masz do pracy? Za dziesięć godzin. Ho, mogłabyś w sumie iść już pomału spać. Umyj sobie ręce, żeby ci trochę higiena podskoczyła. Użyj, to wyłączymy. Aha, może bym ci jeszcze spełniła to pragnienie emanować aurą ukojenia. Aura? Aura ukojenia. Umiejętności ogrodnictwa. No dobra. Trzy dolary aż. I to jest nawet ten, co jest jako miniaturka. No nie, nie mów, że kibel zepsułaś, kobieto. No będziesz jeszcze to... No. Dobra. Dobra. I możesz od razu skończyć emanować aurą. Eee, I pójdziesz sobie spać. No. Także... No nie, no po prostu piękny jest ten dom, cudowny. <laughs> W ogóle mamy laptopa, no nie wartego tysiąc osiemset złotych, nie mamy alarmu i jak nam się ktoś wkradnie... E, nie chcę zapeszyć, ale ja to mam po prostu szczęście, także...
Wiecie, zawsze jak coś powiem, to za chwilę to się autentycznie dzieje. No to jest niby tak, że tu nie ma nic takiego drogiego, ale jest jednak ten laptop, a złodzieje to się zawsze pokuszą. I w sumie to może damy podaj śniadanie, żeby było na później. Sobie schowamy, nie będziesz musiała tak często gotować. I wyślemy ją sobie do pracy i będziemy kończyć odcinek. No i chciałabym, że... O, kupić obiekt na siedem krążek. Oczywiście, że ci kupię, więc to zaakceptujemy. Więc y, chciałabym, żebyście mi y, powiedzieli. Może poszukamy tego jednorożca. Żebyście mi powiedzieli, y, czy Zetka ma się zapisać na studia, czy nie. Pokaż się jednorożcu. Nie ma jednorożca. Chyba. Zresztą jakby był, to już zniknął. Bo one do piątej są. Oj, obolała. Biedaczyska. Dwie godziny. Dobra. Aha, właśnie, jeszcze trzeba anulować y, subskrypcję ze schroniska. Boże, ze schroniska, co ja gadam? Z gazety. Nie będziesz żadnych pułapek zastawiać. Gotuj, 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 gotuj. Za ile? Za dwie godziny. O, proszę, pięknie już. No musi skończyć gotować. Bo przecież spali. Tylko nie zje. Spóźnisz się w pierwszy dzień do pracy. Debilko. Dobra, zostaw to. Zostaw to i idź do tej pracy. Spóźnij się. No spóźnisz się. Co za... Boże, jaki masz piękny strój. Piękny. Cudownie wyglądasz. I spóźniłaś się do pracy. Spóźnia się do pracy, zawsze będzie pamiętać, tak. Opublikuj wspomnienie. Wstydź się. Wstydź się, kobieto. Teraz będziesz pracować ciężko.
Eee, przypaliłaś. Dobrze. Przerażające. Będziesz to jeść. Okej, moi drodzy, przepraszam was, pies mi szczeka. Dobrze, okej, yy, przepraszam. <laughs> Pies zaczął szczekać, musiałam, musiałam go uspokoić. Yy, a więc tak, na dzisiaj to koniec. Yy, więc yy, zadanie z dzisiejszego odcinka. Yy, czy zapisywać się na studia, czy nie? Yy, wtedy jeśli odpowiedź byłaby tak, no to, no to, no to zapiszemy się na studia. Możecie też poddać propozycję kierunku. Już w trzecim odcinku będziemy sobie studiować. Może jeden semestr, bo w sumie to nie ma sensu więcej. Mamy rachunki, tak? <laughs> sto jedenaście chyba. Nie wiem, z czego zapłacimy, no ale dobra. Yy, no i to chyba na tyle, jak na razie. Yy, tak, więc yy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że seria Wam przypadła do gustu. Także do usłyszenia i pa pa!